Urok wiosny oszałamia. Pąki rozkwitają w ogrodzie. Życie zachwyca. Nabiera tchu w piersi. Rozwidleniem słońca czerpie energię w harmonii rozśpiewanej wiosny. Pragnę zatrzymać ten zachwyt w sercu. Otulę pąki kwiatów miłością dojrzałą. Kolorem pierwiosnków dodam moje weny, a euforia wymaluje blejtramę. Moje serce rozbudzone bije magią natchnienia, a rozwidlenie otula świt najczulszą kobiecością. Wtedy widzimy, jak fruwają kolorowe motyle i biedronki. Potrafią roznosić magię zachwytu, a trel skowronka w radosnym rozśpiewaniu otwiera emocje rozkoszy. Pozostaje w niezapominajkach, najczulej podnieca nozdrza. W cudownych ramionach kwiatów na łąkach echo rozszeptanych uczuć wiosny eliksirem wskrzesza uśpioną duszę, a pragnienia są jak polne kwiaty. Widzę moje wschody i zachody słońca. Pieszczotą najtkliwszą płonie iskra weny. O mój aniele, trwaj wiecznie, zatrzymaj widok we mnie. Nie zamykaj drzwi, otwórz je na oścież. Niech jądro ziemi w mojej euforii da wiosnę. W takiej porze roku o świcie czy o zmierzchu upinam we włosy i rzęsy ciepły promień słońca. Niech dusza rozbudzona tętni życiem. Pozostawi nam cudowny zapach wiosny.